Hej, siemano, strony TheSqveek, jest ze mną Dziegiel.
Siema, siema.
I to jest nasz pierwszy odcinek z gry Borderlands 2.
No.
To jak, lecimy dalej.
Lecimy. Już kilka misji przeszliśmy, no bo nie chcieliśmy pokazywać tych pierwszych, najłatwiejszych. Bo to jest dla lowów. My jesteśmy pro height. Dobra, lecimy.
A coś znalazłem.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Chcesz takie samo pistolet jak ja mam?
No, chcę. Chcę.
Tutaj masz. Dobry jest.
Jak go używać?
Co?
Jak on się nazywa?
A nie wiem.
Aha, Effective Flash ma.
Maliwan.
A, dobra.
Maliwan, coś takiego. Dobry pistolecik.
Nie, to nie jest Maliwan. Nie mam nawet takiego. Ale on podpala, tak?
Tak.
Ej, co jest? Ja go wrzuciłem?
Muszę pozbierać. Nie wiem. Tam latami zbieram rzeczy.
Czekaj, bo ja go chyba nie mam. O, jest, dobra. Taki pomarańczowy.
Ta.
O, dobra, to mam go. O, lecimy.
Audiologia. Parkour. Idziemy? Poczekaj.
O. Coś tam się nie działo. Dobra.
No, zabili ich.
Ostatni audio to. Podszedł i zabrał.
Nie zabrałem. No chodź, bo biegasz jak głupi. O kurde, tam sieka jest jakaś.
Dobra, biorę misję. Sir Hammerlocka, a wezmę ten pistolecik.
Robotoka. Sir Hammerlocka.
Dobra, chodź, idziemy tam.
Go, go, go.
Właśnie.
Dawaj, lecisz.
Tak, tylko w ścianę walnąłem.
<laughs>
Pum. O lol, paliło.
Ojej, granata rzuciła.
Czemu ja mogę podnieść kasy?
A, macie, rwicie się chłopaki.
Czym ty strzelasz?
Zobacz, gdzie jestem na mapie.
A, snajperą. Chodź tu, robotika. Fajny pistolet.
Ja mam zarąbisty.
Skąd masz go?
A wypadł z jakiegoś stworka.
Co zrobił ten robot? O, biją się. Ej, oni też mnie biją z tego. A, palę się. Ale tego gówna dużo jest.
A tutaj ich nawalam z góry. A tu są bronie.
Ej, nie mogę tam wbiec.
Ej, strzelają. Chodź mi pomóż, co?
No już idę.
Zaraz padnę, hej.
Dobrze, że z ciebie strzelałem, bo we mnie nie. Nasz robocik płacze.
Ej, chodź tu, tu są bronie. Ale ja je biorę.
Daj mi jakąś.
Nie, chciałbyś.
Ej, spadłem gdzieś.
A jestem tutaj na górze.
O, chodzę. Ja tu kasę mam tylko.
Może jestem ninja. Człowieku.
Nie mogę otworzyć skrzynki.
Ja. Przepraszam, człowieku. Jaka broń!
Daj mi.
Chciałbyś.
No daj jakąś. Dobra, dawaj, lecimy.
Chcesz broń?
No.
Hej! Co to było? Chodź mnie leczyć.
Nie wiem, mam 1%.
Ja mam 0 HP, chodź mnie leczyć. Dzięki. Lol, co to wybuchło?
1%, nie?
Ja zabiłem tego stwora.
A nie wiem.
I coś wybuchło.
Ale mam człowieku giver.
Ej, dobre to było.
No.
Wybuchli.
O.
No jest jakiś filmik.
O, bossa mam jakiegoś. Fuck.
Heh. Mamy mało HP, wiem.
On nas rozwali. No właśnie.
No ściśnie.
Ej no.
Gdzie ta pała?
Nawalaj do niego stek, to się podpala.
Tak, a z czego ty stoisz?
Ja zaraz padnę, nie?
Co to było?
On lata.
Nie, on jest na takim gównie wielkim. On strzela z jakiegoś...
Gdzie on jest?
Nie widzisz tam Big Berta? Lol.
Ale tu jest jeszcze jeden typ, ej.
Gdzie?
Jest taki niesłaby, nie?
Dostał krytyka. A widzę. Z tego...
Zobacz jak...
Lol, ale krytyki dostaję. Chodź, najpierw z tego małego ściśniemy.
Ej. Fuck.
Uciekaj. Żyjesz?
No chyba nie.
I co będzie, jak nie żyjesz?
Ale czekaj, teraz go zabiję, zabiję go. Zostaw go. Dobra.
Nice. Ja go obiłem. Dawaj, tamtego ściśniemy na tym. Na tym. Nasz robot mógłby się bić chociaż. Krytyka dostał. Kolejnego. Kurde, ammo nie mam. 3 tylko. Level up.
Ej, no super, nie?
Co? Żyjesz?
No zdjął mnie on.
Dobrze, bo...
Zdjął mnie. Wypaskudził mi. Dobra, ja padnę.
Ja go muszę bliżej.
Muszę się przeteleportować tutaj. Do ciebie.
On dobrze, bo mnie nie bije w ogóle.
Zdjął mnie.
O fuck, bije już. A, gonią mnie.
Zaraz się przeteleportuję tam do was.
Ała, ała. Nie! To mnie bije. 20 HP. Padłem. Spadam. Kurde, jeszcze musimy przeładowywać.
Musimy się jakoś zgrać i go zdjąć.
On ma mało HP już. Dobra, przeżyłem.
Nice.
O lol, ale obok mnie wolnało coś.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
O lol, ja spadłem na dół gdzieś.
Dobra, dawaj w niego, dawaj w niego.
Czekaj, bo spadłem na dół gdzieś, nie wiem jak tam wbić. O, nie, się nie da.
Lol. Ej.
Ale on dużo już nie ma życia, nie?
No wiem, muszę się naokoło. Fajna muzyczka.
No. Kurwa, ten Iwer jest dobra.
Zabiłeś go?
Nie?
Gdzie ten Pedryl? Ja tu idę kamikadze.
Uważaj.
I te gówno mi biją. Leży, dobra. Szkoda, że nie mam snajpy, bo tak to bym mógł krytyki walić. Pożegnam mnie ci jego pomocnicy. Gonią mnie cioty z kosą. Psycho jakieś. No leż. Jest, HP mam. Zabiłeś już tego? A, psycho.
Okej. Trochę w niego pobijamy, tego buma.
Co jeszcze jeden jest?
On ma full HP. Ej, nie mam już życia.
Czekaj.
No, super. Uciekaj.
Pomogłem ci? Ej.
Ej, nie mam ammo, nie?
No też prawie nie. 0 HP. Jest, wygrałem. Żyję. Tego psycho trzeba ścisnąć. O nie. Ale sieka jest, człowieku.
A tam walę w niego.
Ja zaraz nie będę miał ammo.
Patrz, ile już mu zdjąłem.
Widzę.
Musisz biegać obok niego i skakać. On ciebie nie trafia.
A z kosy?
Nie! Niech tą broń podpala.
No, nie wystrzelam z niej, ale ona już nie podpala.
Zdjął mnie. Dobra, ja w niego strzelam, nie?
Dobra, ja cię spróbuję leczyć. Nice.
Ej, ja go już prawie zdjąłem. Zabijaj go, zabijaj. Podnoś mnie.
Nice.
O, dobra. Był człowieku siekałem krytyki, nie?
Nice.
O, dzięki. Weź z granaty.
No. Poczekaj, bo tutaj coś dostałem.
Czekaj, bo mam jakiś pistolecik.
Bo dostałem grenade mod.
Czekaj. Mogę <clears throat> wybrać sobie dwa pistolety.
Czekaj.
Znaczy kupić. Który lepszy?
Chodź, wyrzucę ci. Patrz, to co wyrzuciłem. Weź sobie podnieś. To jest jakiś grenade mod.
Gdzie?
O, mogę sobie dać ten.
Gdzie to jest? A, tu.
Leży tam pod tobą. Ja sobie mogę jakiegoś skilla dać.
Dobra, wziąłem. Gdzie są te skille?
O, co to jest za skill?
O, to jest...
O, ale mam skin. Ten skill, zobacz.
Czekaj, pokaż.
Że znikam chwilę, nie?
Widzę, a ja... Gdzie mogłeś to dodać?
Dobra, dawaj. Lecimy.
Czekaj, zobaczę sobie te pistoleciki.
Klikasz i tam masz.
Ale i co?
No i tam masz te skille rozdawania, nie?
O, są, no.
Patrz, co ja człowieku mam.
A jak się używa tego skilla?
Zobacz, co się dzieje. Ej!
Wieczorem masz na godzinę półtorej do lasu.
Dobra.
I masz być w domu.
Dawaj.
Dobra.
Albo ewentualnie
Jak się używa skilli?
F się używa. Już to masz nawet napisane.
<laughs> Lol, coś to postawiłem.
No i widzisz, tylko masz wieżyczkę. Chyba ci mówiłem wcześniej, że masz coś takiego.
Jak ona bije?
No strzela w nich. No zobacz, co ja mam tu, człowieku.
A ona bije.
I tam coś wypadło z niego.
Dobra, widzę. Nie chcę mi podnosić broni. O, gonią.
No i tam biegnie ziomuś.
Widzę. Gdzie on?
Dobra, wziąłem go.
Okej, ale muszę zobaczyć, co mam za bronię. O, ale dobre. O. Nie tak. Chociaż... 18 razy 3, 13 damage. Dobry?
Ja tu mam jakąś wybuchową misję, człowieku, co się dzieje?
Patrz, jaką mam, czekaj. Pa. Shotguna. Ha. No kurde.
Dobra, trzeba przeskoczyć, dobra, idziemy.
No, nie blokuj.
Patrz, zobacz, zobacz.
No nice. To jest super atak. No, zobacz jaki smok.
No. Dobra, dawaj lecimy.
Parkour.
Zbieraj skrzynki, ammo przyda.
A jak zwykle kasy nie mogę wziąć? Mogę, dobra, wziąłem.
Dawaj, tłuczemy ich. Dobra.
Ale sieka. Pa, rybę. Chodźcie, zjemy.
No, a i palę się.
O! Zniknęła. Z czemu się palisz?
A nie wiem. O, tu broń jakaś była.
Nie wiem, może ja wziąłem. Nie, chyba nie.
Ty, ale dobry. Niezła.
Dobra, dawaj, lecimy.
Ja tu z rewolwerem będę strzelał.
A z tym pistolecikiem tak samo. O, ma nowego kolegę, fajnie. Tu są jakieś kolesie. Ale fajnie dostałem z tej broni.
Same krytykale.
A, mam 4 HP, dlaczego? Nie żyję. Pomóż, ej, chodź tu. Ja będę go strzelał, ty. Dobra. Nie wiem, co mi tak walnęło. Nie będą jakieś fiolki to mów.
Psychol mnie bił z tyłu.
Psychol.
A, palę się, ty, zaraz padnę, podnieś mnie.
No, czekaj, bo już. No czemu się nie mogę?
Dobra, dzięki.
Spoko. Odwdzięczysz mi się w naturze.
Ja.
<laughs> No.
Zmienię sobie tę broń.
No, tu koleś ile ma HP, chodź.
Poczekaj. Gdzie jest cały, co się pali? To jest.
Chodź tu. Bo ja go biję pół godziny i nic mu nie robię.
Ten badass maruder?
Tak.
Ja już go tam ścinam.
O, nie mam ammo, fajnie.
A ja życia.
Ja też.
Obok skrzynek stoi się nie podnosi.
No bo się bije. Maruder jakiś.
Dobra, on już padł.
Widzę właśnie. Nie żyje.
A co jest? Mogliśmy podnieść.
No, nie mogę.
Dobra, już. Sam siebie wziąłem. Zreloaduję. Dobra, lecimy tam.
Jakiś koleś gada. No tu gdzieś. O, biją naszego tego. Claptrapa chyba. Co to wybuchło?
Nie wiem, tutaj się bije z holami.
Gdzie one są? Jest psychol. Ja się palę. Dobra.
Rzuć wieżyczkę. Rzucaj tą wieżyczkę.
Padłem. Czekaj. Nie. Muszę go zabić. Dobra, dzięki. Ty mi jakieś zadanie skoczyło.
No co to jest?
O, mam ulepszoną wieżyczkę chyba.
Dobra. O! Ale mam cię, człowieku. Z kibla mi wyskoczył.
Zesrali ją. Chodź, idziemy gdzieś. Idę do Poké Center się uleczyć. Chyba tu jest.
Dobra. Lecimy dalej.
No chodź za mną. O, jest. Dobra, na dzisiaj kończymy. Dziękujemy za uwagę. Wystąpił TheSqveek i DziegielTV. Zapraszamy do subskrypcji. Siemano.